Telewizja Skawina.
Witam bardzo, bardzo serdecznie w murach naszej szkoły w ten bynajmniej nie wiosenny, ale jednak pierwszomarcowy dzień, który to został dniem poświęconym rekrutacji i powitaniu przyszłych naszych uczniów klas pierwszych oraz ich rodziców. Do tej pory możemy powoływać się na osobę naszego patrona, stawiać go naszym uczniom i wychowankom za wzór i ośmielę się stwierdzić, że taki patron, proszę Państwa, będzie zawsze godną i świetną osobą, niezależnie od przemijającego czasu.
My dlatego do jedynki, że córka ma orzeczenie o niepełnosprawności i tutaj jest możliwość, żeby chodziła do klasy integracyjnej. Mamy wcześniej dzieci, które chodzą już tutaj do szkoły, są bardzo zadowolone z opieki i ja również postanowiłam, żeby córka chodziła tutaj do szkoły, do jedynki.
Podoba ci się ta szkoła?
Tak.
Chcesz tu chodzić?
Tak.
A co ci się najbardziej podoba w tej szkole?
Przyroda.
Uważam, że zarówno sześciolatki, jak i siedmiolatki mogą rozpocząć naukę w szkole. Oczywiście sześciolatki uczęszczają do naszej szkoły i wspaniale sobie radzą. Także ja jestem za <laughs> sześciolatkami i siedmiolatkami.